W pierwszej kolejności przyznawane są te dotacje gminom. No i po prostu jakby powiedzmy sobie wprost, wiele gmin w Polsce korzysta też z tego wsparcia, no właśnie ratując swoje budżety i wykorzystując to do tego, żeby uruchomić wspominaną też komunikację dowozową do szkół, która no, będzie taką komunikacją otwartą, dorośli mieszkańcy gminy też mogą z niej skorzystać, no ale bardzo często ona jest ograniczona do tych godzin, w których funkcjonuje szkoła. Wieczorem już nigdzie nie pojedziemy, nie wrócimy, nie ma na przykład takiego transportu w sobotę, w niedzielę. No tutaj by się przydały po pierwsze jasne wytyczne i określenie pewnego standardu. Jeżeli wydajemy publiczne środki, to chcemy mieć za to transport, nie wiem, na przykład w określonych godzinach albo w określonej częstotliwości kursów na dzień, uwzględniający weekendy, uwzględniający to, że w wakacje także ten autobus musi przyjechać, musi odjechać. To wszystko powinno być określone, tego na ten moment nie ma. To są też często takie kwestie zupełnie techniczne, które też nie zyskały aprobaty w, za poprzedniego rządu. Ja przy nowelizacji tej ustawy też składałam poprawki typu ujednolicenie chociażby formularzy wniosków i też formularzy, które rozliczają te dotacje, tak żeby, żebyśmy mieli jeden wzór na cały kraj.
Mhm. To bardzo prozaiczna sprawa.
Teraz prawda, tak, i wydawałoby się, że po pierwsze też bezkosztowa, która pozwala także agregować pewne informacje i pewne dane na poziomie całego kraju. Nie, teraz jest tak, że to określa te formularze wojewoda i one są po prostu bardzo różne, bardzo, bardzo różne, różnych informacji ci wojewodowie chcą uzyskiwać przy rozliczaniu, więc nie jest tak, że jeśli mamy zaznajomionego samorządowca czy urzędników z innego regionu kraju, to że tak łatwo, nie wiem, rzucimy okiem, nauczymy się, jak to rozliczać. Nie, u nas może być zupełnie inaczej, więc no to są technikalia, które no nie mają znaczenia z perspektywy podróżnego.